Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w odcinku takim, na jaki niektórzy być może czekali, a jeżeli nawet nie czekali, to na pewno czekali. <laughs> Dlatego, że to będzie taki odcinek, który trochę będzie pokazywał mnie od kuchni, ale nie od tej prawdziwej kuchni, to znaczy nie będę gotować, spoko, nie bójcie się, bo ja często gotuję na moim kanale, <laughs> więc tym razem nie będę gotować. Od kuchni to znaczy powiem Wam trochę, jak to się dzieje, że ja nagrywam, jak to się dzieje, że ja montuję i w ogóle, czy to się w ogóle dzieje i <laughs> jak to jest możliwe. Tak, jeśli ktoś nie wie, to oczywiście jestem osobą niewidomą, mam na imię Monika, jeśli ktoś jeszcze dalej nie wie, to jest kanał Flamonia, jeśli ktoś dalej nie wie jeszcze, na co wszedł i po co tu wszedł, to niech posłucha, bo to może być ciekawe, czy osoba niewidoma jest w stanie jakkolwiek poradzić sobie z prowadzeniem kanału na YouTube i jeśli tak, to w jaki sposób ona to robi, w ogóle czy to jest naprawdę możliwe? Tak, jest, jak widać jest, ale nie tak do końca sama, nie. I teraz tak, zacznę od tego, że Wam, no że jakby powiem od początku, jak to w ogóle wszystko planuję. Więc najpierw sobie oczywiście rozpisuję odcinki, czyli rozpisuję sobie w punktach, co mniej więcej chciałabym w takim odcinku, żeby było, tak? Żeby powiedzieć, co bym chciała, jaki jest plan tego odcinka. Taki ogólny robię sobie plan, to nie jest tak, że sobie rozpisuję słowo w słowo, co ja powiem. Nie ma takiej opcji, żebym ja była w stanie powiedzieć to, co mi ktoś każe. Ani nie ma też takiej, znaczy może nie to, co mi każe, jakby mi ktoś powiedział słowo w słowo, co ja mam powiedzieć, to dajcie spokój, to by była masakra. Ja również nie jestem w stanie sama zaplanować sobie, tak, mój pies musi być ze mną. No. Ja również sama nie jestem w stanie sobie zaplanować, co ja dokładnie powiem. To znaczy ja jestem w stanie tylko w zarysie wymyślić, a potem to jest tak, że samo idzie, tak? Po prostu się pcha do przodu. Więc planuję taki odcinek w zarysie oczywiście, zapisuję, rozpisuję sobie go. No chyba, że to są w ogóle vlogi czy daily vlogi, no to już ciężko zaplanować. No po prostu to jest tak, że to pewnie tutaj moje koleżanki youtuberki wiedzą, jak mnie oglądają, że to rzeczywiście tak jest, że ciężko jest taki vlog zaplanować. To raczej mniej więcej się wie, co się będzie dzisiaj robiło, czy tam dzisiaj, czy przez najbliższe dni i tak sobie myślę, a dobra, to sobie coś ponagrywam, zobaczę, co z tego wyjdzie. I to jest na tej zasadzie. Natomiast jeśli chodzi o stacjonarne odcinki, no to dokładnie właśnie tak. Czasem jest tak, że się wspieram notatkami, bo na przykład są jakieś informacje, które no ciężko byłoby mi zapamiętać w głowie, albo poza tym po co mam je zapamiętywać i po co sobie zaprzątać głowę, skoro mogę skorzystać z jakiejś rozpiski, z jakichś notatek. I wtedy, wiecie, zależy od tego, z czego korzystam, czy to jest właśnie komputer, czy to jest telefon, to wtedy jest słuchawka w uchu i hej do przodu. I tak to wygląda. Niejednokrotnie jest tak, że nikt nie wie, ktoś, kto nie widzi tego, że ja mam słuchawkę w uchu, a na przykład korzystam tam, coś sobie robię i na przykład coś czytam, nikt nie wie, że ja, znaczy nikt nie wierzy, że ja nie widzę. Ponieważ czytam dosyć płynnie, nauczyłam się już tak, że ja tutaj słucham programu w uchu mówiącego i tam sobie słucham i powtarzam. Jestem w stanie powtarzać, no Tak płynnie, że nie da się zorientować, jak to się odbywa. I teraz tak, kiedy nagrywam taki film stacjonarny, no to potrzebuję koniecznie osobę, która mi, oczywiście stacjonarny, czyli taki, że właśnie tak jak tutaj teraz siedzę i do Was mówię. Potrzebuję kogoś, kto mi tę kamerę w odpowiednim miejscu ustawi, bo jak na razie jeszcze nie nauczyłam się, gdzie mogę ją postawić, żeby było dobrze, żeby był dobry kadr i no, że wiecie, żeby to tak się wszystko zgadzało, jak ma być i wyglądało dobrze. Ale spokojnie, ja do tego dojdę. To jest wszystko kwestia czasu. Na razie jest tak, że jak chcę nagrywać tu na tej kanapie, muszę mieć kogoś, kto mi tą kamerę ustawi. I to jest taka sprawa. Często jest tak, że ten ktoś już jak odchodzi, to mi to włącza, żebym ja już nie włączała, ale czasem sobie też włączam sama. Choć boję się, żeby nie ruszyć, wiecie, bo jak dojdę, na przykład nie zauważę tego statywu, który tam stoi, go kopnę, to już ruszę i już wtedy się kadr zmienia i wiecie, no i tak to działa. No i potem sobie sama oczywiście wyłączam, kiedy już nagram, to już mi wtedy nie zależy, więc spoko. I teraz tak, co się dzieje z nagranymi odcinkami? Nagrane odcinki, jakie by one nie były, czy to stacjonarne, czy niestacjonarne, zaraz Wam pokażę, jak nagrywam vlogi i daily vlogi. Natomiast na razie powiem Wam teraz o wszystkim tym, co się mówi, jak się tu siedzi, bo potem już sobie pójdę stąd. Jeśli chodzi o to, co się dzieje dalej, to znaczy kiedy już zostanie nagrany film, to zrzucam go oczywiście do komputera. Robię to poprzez kartę, wyciągam sobie kartę z mojej kamery. Jaką kamerę? Aha, to potem powiem. Wyciągam kartę i wkładam ją do czytnika, wkładam do komputera i mam program, który niestety <laughs> mogę obsłużyć w takim zakresie, że jestem w stanie z menu wybrać importuj, z narzędzi wybrać importuj, ale tam dopiero pojawia się takie okienko, z którego trzeba wybrać pliki do zaimportowania. Tego już nie jestem w stanie zrobić, ponieważ program udźwiękowiający nie widzi tego okienka, nie jest w stanie mi przeczytać, jakie tam są pliki i nie mogę sobie niczego tam wybrać. Więc potrzebuję osobę widzącą, która myszką kliknie mi konkretne pliki. Następnie muszę mieć osobę, która wykona również kolejny krok w tym programie, akurat w tym programie. Muszę mieć znowu osobę taką, która mi ten kolejny krok zrobi, czyli kliknie po prostu przycisk importuj, bo oczywiście też nie jest odczytywany przez program udźwiękowiający. Więc takie to są kłopoty osoby niewidomej. Kiedy mi już kliknie, no to słyszę sobie tam spokojnie, ile jest procent i jaki jest pasek postępu tegoż działania. Po czym, kiedy to się już stanie, film znajduje się już w moim komputerze.
Wówczas ja sobie go samodzielnie opisuję, robię opis samodzielnie, opisuję również pliki, bo jeśli jest ich kilka, no to trzeba opisać, który pierwszy, który drugi i tak dalej, wszystko już robię samodzielnie. Co dalej? Dalej używam programu, ja konkretnie używam programu Shortcut. Jest to program darmowy, dlatego go wybrałam. Co nie oznacza, że gdybym znalazła jakiś fajny program dla mnie, taki, który byłby dla mnie lepiej obsługiwany, ale byłby płatny, pewnie bym się nawet poświęciła i go kupiła, jeśli nie byłby jakiś bardzo, bardzo obciążający mojej kieszeni. I co potem się dzieje? <coughs> Co potem się dzieje? Znowu to jest tak, że program mogę otworzyć, owszem, <laughs> ale musi mi ktoś na ten program, do tego programu Shortcut wrzucić na tak zwaną ścieżkę roboczą te wszystkie pliki, które mój film zawiera. Wrzuca mi te pliki i kiedy już są wrzucone, jestem w stanie sama edytować sobie po kolei te wszystkie pliki, to znaczy wycinać stamtąd treści, które mi nie odpowiadają, czyli jak tutaj jakieś głupoty do Was gadam, to wycinam lub zostawiam, to zależy. I to jestem w stanie zrobić sama. Końcowa robota, czyli wrzucanie loga, czyli przycinanie już tam tych wszystkich końcówek ładnie i tak dalej, wrzucanie muzyki i w ogóle, to już musi zrobić mi ktoś. Co dalej? Nie jestem w stanie, na przykład jeżeli nagrywam na mikrofonie, który jest dołączony do kamery, to wtedy ścieżka jest jedna, ale jeżeli nagrywam na mikrofon krawatowy z rejestratorem, wówczas ścieżki są dwie, jedna jest audio, druga wideo. Nie jestem w stanie ich sama zsynchronizować, znowu potrzebuję osoby, która mi to zrobi. Tak to wygląda, moi drodzy. No ale wiecie, no ja się nie poddaję. Na szczęście mam kogoś, kto mi to jest w stanie zrobić, więc spoko. Również jeśli chodzi o taki etap jak wrzucanie na YouTube, robi to już za mnie osoba. Chociaż być może, wiecie, nie próbowałam tego szczerze mówiąc, być może byłabym w stanie wrzucić film, no ale wiecie, tam jeszcze trzeba wrzucić miniaturkę, a oczywiście miniaturkę robi mi ktoś, bo też sama nie zrobię. To już jakby, no to jest taki proces, który wiecie, jak się to już tam przesyła, to już się wrzuca i miniaturkę, i opis w odpowiednie miejsca, także ja tego sama nie robię, robi mi to jakaś osoba. Tą osobą jest mój mąż lub mój syn. I teraz tak, pokażę Wam, jaki sprzęt używam, ale tylko ten, którego teraz nie używam. Ten, który używam, no to tylko powiem. Oj, przepraszam Cię, Amisiu. I teraz tak, używam, moi drodzy, rejestratora Olympus. To jest rejestrator, który jest mówiący, a więc dzięki niemu mogę sobie na spokojnie mogę sobie z nim pracować. Używam mikrofonu krawatowego Rode. Nie pamiętam w tej chwili, jaki to jest model, ale Wam, jeśli, znaczy nie jeśli, tylko po prostu Wam w opisie wrzucę, tam to będziecie mieć.
Mały, fajny krawatowy. I to jest to wtedy, kiedy nagrywam oczywiście takie stacjonarne filmy, bo ja jeśli nagrywam vlogi, to nie lubię używać tego krawatowego, szczerze powiedziawszy, bo mi się trochę plącze, wiecie, kable mi się plączą. Niewygodne to jest dla mnie i jakoś tak nie lubię, chociaż wiem, że najładniejszy jest wtedy dźwięk i tak byłoby najfajniej, no ale no nie lubię. Co dalej używam? Używam iPhone'a. Kiedy używam iPhone'a? Kiedy wychodzę na zewnątrz, często używam iPhone'a z gimbalem, używam gimbala lub samego iPhone'a po prostu i tak na zewnątrz. Jeśli chodzi o kamerę, używam kamery Hdr-zcx625, o ile dobrze <laughs> zapamiętałam, to są dla mnie, wiecie, to jest dla mnie czarna magia jakaś tam w ogóle. Takiej kamery używam obecnie. Nie ukrywam, że tak trochę powoli szukam jakiegoś sprzętu, który by może też nie strasznie by mnie nie zrujnował, ale jednak właśnie miałby dobry mikrofon, swój wbudowany, kiedy nie musiałabym tak, wiecie, się zastanawiać, dołączać, a nawet jeżeli dołączać, no to żeby ta kamera była na przykład trochę mniejsza, żeby można było ją tak na spokojnie na przykład włożyć do jakiegoś plecaka, torebki czy coś, ale żeby naprawdę miała dobry dźwięk. Wiecie, ja nie widzę, więc obraz, no obraz i tak już teraz są takie czasy, że jest po prostu chyba i tak dobry w wielu sprzętach, a dla mnie najważniejszy jest dźwięk. Ja po prostu bardzo mocno zwracam uwagę na dźwięk. Jeśli dźwięk jest ładny, to sprzęt jest dobry. Takie ja mam kryterium. Także jeżeli znacie takie sposoby, ktoś mnie ogląda, kto zna takie sposoby właśnie takiego nagrywania, żeby był dobry dźwięk, to dajcie mi koniecznie znać. Co ja jeszcze używam? Aha, jeszcze używam mikrofonu, również Rode, tylko takiego dużego, większego, dużo większego niż ten krawatowy, dołączanego właśnie takiego, który dołączam do kamery. No nie pokażę Wam w tej chwili, ale zrobię Wam rzut albo wpiszę Wam raczej bardziej w opisie, co to jest za mikrofon. Dołączam go do kamery i wtedy nagrywam w ten sposób. No i teraz właśnie tak nagrywam, w ten sposób. Teraz nie nagrywam na mikrofonie krawatowym, tylko właśnie na tym. No i co? No i to chyba tyle. I teraz pokażę Wam, jak nagrywam vlogi i daily vlogi, bo to jest, myślę, chyba <laughs> najciekawsze z tego wszystkiego. Zaraz się zdziwicie. I teraz mam, widzicie, taką podkładkę. To jest podkładka zbudowana z klocków Lego. Na tą podkładkę, zaraz Wam o niej trochę opowiem, ale na tą podkładkę układam sobie kamerę. Tu sobie ją ustawiam. Ona jest specjalnie tak zbudowana, żeby mi się tu kamera ładnie mieściła. Ustawiam sobie ją tu na parapecie. Tak, przysuwam. I dzięki temu mogę nagrywać. I ten kadr, który za chwilę zobaczycie właśnie z tej kamery, to jest właśnie ten kadr, który służy mi dość często wtedy, kiedy nagrywam vlogi, daily vlogi. No i słuchajcie, to jest dopiero niezła kombinacja. Tutaj jest szafka, są albumy, wyciągam dwa, kładę podkładkę, też z klocków Lego, odpowiednio zrobiona, żeby był dobry kadr. Układam to, tylko że to już jest trochę trudniejsze.
Cześć.
Tak, stawiam. Proszę bardzo. I również mogę nagrywać. I to jest kadr z pokoju, który Wam też zaraz pokażę. No i słuchajcie, i to jest właśnie ten kadr z pokoju. Jeśli chcę coś robić w pokoju, chcę Wam coś pokazać, nie wiem, coś tutaj mogę robić, no to akurat się nie zdarza często, we vlogmasach się to zdarzało. To właśnie to jest ten kadr. Czy on jest dobry? No nie wiem. Sami zobaczcie, dajcie znać. Możecie się tutaj tam trochę zorientować, jak wygląda mój pokój, tak przynajmniej z grubsza. I tu sobie, słuchajcie, zakończymy ten odcinek. Widzieliście na tych tam fragmentach, w tych fragmentach, w których pokazywałam Wam te podkładki, to widzieliście też mikrofon, widzieliście też kamerę, no bo akurat była widoczna, nagrywałam to na iPhone'ie. I teraz, moi drodzy, tak, no widzicie, to były podkładki z klocków Lego. Po to są te podkładki, żeby był odpowiedni kadr, odpowiednie nachylenie kamery i ja muszę się dokładnie nauczyć, w którym miejscu ustawiam tą podkładkę i kamerę na niej umieszczam. I to miejsce musi być przestrzegane przeze mnie, bo jeżeli to będzie inne miejsce, to wiadomo, że będzie inny kadr. No i to właśnie tak wygląda. Staram się w moim domu wyczajać takich miejsc jak najwięcej. Staram się ogarniać tak jak najwięcej miejsc, żeby właśnie, no żeby te vlogi jednak stawały się coraz ciekawsze. Bardzo chciałabym kiedyś wymyślić jakiś sposób, żebym mogła na kanapie też nagrywać, bo czasami miałabym ochotę w tych vlogach gdzieś tam wpleść, wiecie, jak siedzę na kanapie i coś tam gadam do Was. No niestety najczęściej robię to w kuchni, jak zauważyliście, no bo tutaj jest mi najprościej to ustawić. Ustawiam kamerę na parapecie, tu sobie siedzę, jestem widoczna, no może to nie wiem, czy jest najbardziej korzystny kadr, czy nie, może nie. No ale no cóż, no staram się to wiecie, ogarniać, żeby to jak najlepiej wyglądało. No wychodzi jak wychodzi, nie zawsze jeszcze dobrze, ale się staram. No i będę, mówię, coraz więcej rzeczy ogarniać. Kolejne takie miejsce, gdzie nagrywam i też już to widzieliście, to jest łazienka. Też jestem w stanie sama, tam nie potrzebuję podkładki, bo kładę sobie kamerę na półeczkę, na lustrze i ona akurat tak dobrze jest ustawiona, że mnie widać, spokojnie mogę tam Wam coś pokazywać, jak tam robię coś przy twarzy czy coś, no to spokojnie Wam mogę pokazywać. Także tak to wygląda, jeżeli moje vlogi są właśnie takie czasami mało ciekawe, w tym sensie, że tak miejscowo, że chcielibyście właśnie, żeby gdzieś było coś więcej, no to właśnie będzie tego coraz więcej, mam nadzieję, bo mam <laughs> nadzieję, że się będę coraz więcej takich rzeczy uczyć, w sensie ogarniać sobie, gdzie mogę postawić, wiecie, w jakim miejscu. No niestety niewidomy się boryka z takimi właśnie problemami nagrywania, że no niestety nie mogę Tak łatwo i tak prosto tego zrobić. Jak widzieliście też w którymś vlogu, wyszłam na spacer z pieskiem, też chciałam bardzo fajnie pokazać Wam okolice gdzieś, żeby coś więcej. No niestety, nie udało mi się, jeszcze źle to zrobiłam, jeszcze źle to trzymałam tą kamerę, jeszcze się nie nauczyłam, ale się uczę na ślepo tego robić. Mam nadzieję, że się uda. No i tak, no i oczywiście, wiecie, nie chodzi mi o to, żebyście mi teraz pisali w komentarzach pod tym filmem, ale jesteś dzielna, super sobie radzisz. Nie, to w ogóle nie o to chodzi, słuchajcie. Radzę sobie, bo chciałam zostać youtuberem, no i sobie radzę, muszę sobie jakoś radzić. Więc to nie o to chodzi i nie oczekuję tego zupełnie. Bardziej chodzi mi o to, żebyście powiedzieli, co myślicie o właśnie tak technicznie, właśnie o tych kadrach, jakie u mnie widzicie na filmach. Może macie jakieś porady, może nie wiem, no po prostu powiedzcie, co myślicie. No i cóż, i to chyba już tyle. Myślę, że wszystko Wam powiedziałam, pokazałam, jak to robię. Jeśli ktoś z Was zna jakiś fajny program do nagrywania, na przykład taki, który wiecie, że byłby może lepiej obsługiwany czy coś, ja bardzo chętnie się na coś przerzucę, bardzo chętnie skorzystam. Ja bym bardzo chciała sama, to jest moje marzenie, żebym mogła sama sobie te moje filmy robić. Wiem, że to jest niemożliwe raczej, no bo takiej strony już, wiecie, jak właśnie logo, jak takie rzeczy tam, żeby ładnie coś było, no to już niestety nie potrafię zrobić. Nie dam rady, nie widzę, no i cóż. Ale ogólnie rzecz biorąc, w dużej mierze i tak radzę sobie sama i to mnie bardzo cieszy. To już tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Mieliście okazję zobaczyć, jak to wygląda, że tak powiem, od kuchni. Jak sobie z tym radzę, jak to wszystko ogarniam. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie, a tymczasem trzymajcie się, buziaczki, pa pa!